Witam ponownie. Dzisiaj kolejna część, w której pokażę to, po co kupiłem sobie ten czytnik, a kupiłem go po to, żeby czytać książki. Jak tutaj widać, mamy wiele aplikacji. Jest tutaj sklep Google, także można zainstalować praktycznie wszystkie aplikacje, które chyba są dostępne, no ale mnie najbardziej interesuje czytanie, czyli przede wszystkim Kindle. Kindle był tutaj już od razu. Mogę czytać sobie książki, które ja sobie sam wrzuciłem, na przykład książkę o muminkach. Mamy tutaj mapę Doliny Muminków. Widać, obrazki są naprawdę świetnie oddane, bardzo fajnie się to czyta i można sobie czytać. Pewnego szarego poranka w Dolinę Muminków, na Dolinę Muminków spadł pierwszy śnieg. Kiedy klikniemy sobie na środku, będziemy mogli wyjść sobie z tej książki i otworzyć sobie inną książkę w Kindle. Na przykład będziemy mogli otworzyć sobie komiks. Te komiksy są tak przystosowane, że możemy je sobie przybliżyć. Klikamy sobie na jednym obrazku i ten obrazek sobie przybliżamy. Tak to wygląda. Nie wiem, jak to jest z innymi komiksami, czy gdybym sobie wrzucił sam komiks w P D F-ie, prawdopodobnie to by nie działało. Wróćmy z powrotem. Tutaj mamy więc główną stronę i tu mamy też inne książki, które mam. Tutaj jest takie kółeczko z prawej strony. Jeżeli na nie klikniemy, pojawi się menu i tu mamy domek, czyli wracamy do głównej strony. Tu możemy teraz przejść sobie do innych aplikacji. Ja sobie zainstalowałem jeszcze Storytel i Legimi. Zobaczmy Storytel. Na Storytel czytam sobie teraz książkę o wojennych przygodach Marka Twaina. Możemy sobie otworzyć tą książkę. I tutaj za chwileczkę pojawi nam się treść. Możemy czytać sobie tą książkę. Ponownie klikamy na środku, jeżeli chcemy wyjść. Klikamy strzałeczkę. Ponownie strzałeczkę, wracamy sobie i możemy sobie na przykład wybrać inną książkę. I ponownie tutaj czytamy ją. W ten sposób to wygląda. Przejdźmy teraz do ostatniej aplikacji. Przejdźmy właśnie do Legimi. Na Legimi mam książkę o ptakach. Jest to kalendarz, w którym każda data jest poświęcona jakiemuś ptaszkowi. Mnie w tej chwili interesują kurki wodne, tak więc mam tutaj tekst, znalazłem sobie o kurce wodnej i mogę sobie oglądać.